Najbardziej mnie chyba z tego wszystkiego cieszy ta stabilność ponad siedemdziesiąt metrów. Praktycznie każdy rzut. Fajnie mi się rzucało, dobrze się czułam. Było dobrze. Lepsza technika mi się wydaje, dużo się poprawiłam. Ale jeszcze pokażę w tym sezonie. Anita i Malwina. Na nie patrzeć tylko i wi-, obserwować, co one robią w kole. No ja, y, od dwóch miesięcy trenuję z innym trenerem, z trenerką Malwiną Wojtulewicz. No i teraz to jesteśmy na obozie w Spale i nie mamy jakichś tam mocnych treningów, schodzimy raczej z tego wszystkiego, co było wcześniej. Na pewno Mistrzostwa Polski Seniorów to chyba najważniejsza impreza.